Drodzy Państwo, chcielibyśmy się z Państwem podzielić jakże piękną, radosną chwilą w naszym życiu. To tu właśnie zaczyna się podróż projektu PaKa z naszym Janem, z Johnem. Ja przyjechałem zabrać Johnnego i chciałem przedstawić Anię, prezes fundacji. Ja z Johnem jedziemy w piękną podróż. Pierwszy nasz punkt Poznań. Księże Janie, nadciągamy. Proszę nas wyczekiwać, za chwilę będziemy z Johnem.
Woda dobra stamtąd nosi.
Zabieramy Johnnego, jedziemy na rekolekcję do Poznania, do księdza Jana. Przypadek? Nie sądzę. I na tych właśnie rekolekcjach będę mówił piękne rzeczy, prawdziwe rzeczy, czyli będę mówił o Janie, czyli pięknym człowieku, który kochał ludzi. I podczas rekolekcji również poruszymy bardzo ważny temat projektu PaKa, który jest Janowym projektem.
Nie jestem dobry i nie jestem zły, choć czasem mam humor jak diabeł. Zrobiliśmy chatę i wszystko chciał żyć, traktujemy to jak zabawę. Lubię, gdy zdejmujesz Pradę i mówisz mi prawdę, a ja palę trawę. Wszystko, co nagrałem, było zabawne, trochę rozbawiłem ten fanek. Trochę pobawiłem się szmalem, dziś trochę inaczej patrzę na życie. Pewnie dostałem tą szansę, którą też macie, bo tak jest na streecie. Bez niespodzianek o 6 nad ranem, jak towar na klicie. Zamykaj oczy, już koniec zabawy, to tylko życie.
Razem z księżmi z naszej parafii poszliśmy sobie do plazy obejrzeć film. Od razu na samym początku poczuliśmy się jak w domu, jak w kościele. Kto z Was oglądał, ten wie, że wybrzmiało wtedy właśnie Skosztujcie i zobaczcie, które usłyszeliśmy podczas obrzędu Komunii Świętej. Dokładnie ta sama pieśń. Film był świetny, piękny. Razem z księżmi wyszliśmy z takim przekonaniem, że naprawdę uczestniczyliśmy w czymś ważnym. I pamiętam tą ostatnią scenę, kiedy ten główny znaczy ten aktor Piotr Trojan, który właśnie grał tego człowieka, który tam się przemienił, wychodzi z pokoju i nagle się okazuje prawdziwy człowiek. Z radością, z uśmiechem. Człowiek, który ma żonę, który ma dzieci, który jest teraz szczęśliwym człowiekiem. Ja oczywiście wierzę, że to od razu natchnienie od Ducha Świętego przyszło, bo pomyślałem sobie, znaczy Pan Bóg mi to podpowiedział, napisz do tego człowieka na Messengerze, to może by się udało i by przyjechał 17 października na godzinę 20 na Winiary z Helu. Trochę powiem szczerze, że nie wierzyłem w to, ale Pan Bóg ma poczucie humoru i On daje nam poczucie obecności, swoje natchnienia. Trzeba po prostu za nimi pójść. Napisałem i się dzieje. Bardzo serdecznie witam w naszej wspólnocie Patryka Galewskiego.
Dawaj.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie i tak jak ksiądz mówi, Pan Bóg ma poczucie humoru, więc chciał do tego, więc jestem.
Może byś powiedział, Patryk, o tej nowej inicjatywie, która się rodzi.
Jak Państwo zauważyli, tutaj panowie pomogli wieść piękny obraz, na którym jest sylwetka Jana. Byłbym cholernym egoistą, przepraszam za wyrażenie, gdybym to całe doświadczenie, gdybym ten cały wysiłek ludzi, gdybym Jana po prostu zostawił i zostawił to dla siebie. Więc ja poczułem, że ja muszę z Janem iść dalej, mimo tego, że on jest w moim sercu, że ja go czuję, że on po prostu jest. Więc ja swoje doświadczenie chcę oddać innym ludziom, którzy być może są w podobnej sytuacji mojego życia, być może doświadczają sytuacji, w których nie wyobrażają sobie, że można w życiu zdać maturę, że można być szefem kuchni, że można być tatą, którego kochają dzieci i za którym tęsknią. Więc jednym z projektów Fundacji Księdza Kaczkowskiego jest projekt PaKa, czyli nazwa biorąca się od imienia Patryk, nazwiska Kaczkowski.
O proszę.
Tak, czyli wracam z Janem do więzienia i będę prowadził warsztaty kulinarne w domach poprawczych, w domach szkolno-wychowawczych, no, w różnego rodzaju placówkach. W zgodzie z własnym sumieniem, z autentyczną miłością mojego życia, którą ja potrafię czuć, jestem przekonany, jak pewnie większość z Państwa, że takich Patryków Galewskich jest zdecydowanie więcej.